Glock jest jak Passat. Nie, nie, że nie jest niezawodny i w ogóle. Jest po prostu synonimem luksusu. Plany na dzisiejszy materiał trochę uległy zmianie, bo miało być sprawdzenie kuloodporności MacBooka. No ale na tej strzelnicy niestety nie mogę tego zrobić. To w sumie zrobię coś, co chciałem zrobić od dawna. Czyli może jakąś małą recenzję Glocka dziewiętnaście X, na którym przehulałem już z trzy cztery tysiące strzałów, więc co nieco mogę o tej broni powiedzieć. To zaczynamy. Zdejmę oksy, bo jest tak ciepło, że mi to paruje wszystko. W sumie słuchawki może też. No dobra, to takie kilka słów o samej konstrukcji. Konstrukcja dosyć nietypowa, bo jest to hybryda Glocka dziewiętnaście i siedemnaście, jeszcze w dość nietypowym kolorze, no bo Glocki wszyscy kojarzymy, że są czarne, były jakieś tam jeszcze wersje zielone. E, a czemu hybryda? Mamy tutaj chwyt długi z Glocka siedemnaście, ale krótki zamek z Glocka dziewiętnaście. Dla mnie konstrukcja po prostu idealna, bo Glock dziewiętnaście ma dla mnie za krótki chwyt, już do tutaj po prostu mi brakuje, ale z dziewiętnastki strzela mi się lepiej i celniej niż z siedemnastki. Nie wiem dlaczego, teoretycznie powinno być zupełnie odwrotnie, bo jest krótki zamek, więc ta linia celowania jest krótsza. Nie wiem, mi się strzela z tego wyśmienicie. E, konstrukcja powstała bodajże dla amerykańskiego wojska. Glock chciał zrobić broń, która wejdzie na uzbrojenie amerykańskiej armii. Nie udało im się, weszło coś innego, a trafił, to cudo trafiło na rynek cywilny. Różni się troszkę, bo jest to niby piąta generacja, więc mamy tutaj już ścięty zamek, jest jakaś tam lufa. W tej wersji jakaś tam lepsza, rzekomo bardziej precyzyjna lufa. Na ile prawda, nie wiem, no bo jakby to jest taka konstrukcja, która nie jest z założenia zbyt precyzyjna. Ona jest do jakiegoś tam strzelania dynamicznego, e, raczej nie tarczowego, albo po prostu e, bojowego. W tej wersji spoko jest to, że mamy metalowe przyrządy celownicze, w dodatku trytowe, więc naprawdę e, robi robotę. No ale mamy Glocka piątej generacji, do którego nie pasują magazynki z piątej generacji, bo tutaj ma taki śmieszny wypust i magazynki do niego muszą mieć tą typową ściętą stopkę, w piątce już to było wysunięte. Jest jeszcze jedna rzecz, jest uchwyt na smyczkę. To jest już taka właśnie pozostałość typowo po wojsku. A cała reszta już zupełnie jak w piątym genie, czyli obustronny zrzut zamka, możliwość przełożenia zrzutu magazynka też na prawą i na lewą rękę. Wszystkie wewnętrzne różnice jak w Glocku piątym. Tutaj jeszcze ciekawostką jest to ta powłoka, którą położyli na, na ten pistolet, bo się chwalą, że to jest jakiś tam diamond, coś tam, nie pamiętam nazwy.
E, ale co ciekawe, ona z zewnątrz jest piaskowa, ale sama powłoka w sobie jest e, fioletowa. To zaraz pokażę. Ona dopiero po jakiejś tam obróbce e, nabiera tego koloru właściwego, piaskowego. Czy tam tan, jak kto woli. Jak sobie otworzymy Glocka i powyjmujemy wszystkie bebechy, nie wiem, czy tutaj będzie, będzie widać. Ta powłoka się mieni na taki dosyć ciekawy kolor i myślę, że to by mogło być w ogóle ciekawe, jakby powstał Glock w takim kolorze. Taki inny, no bo wiadomo, niektórzy strzelectwo traktują jako zabawę i fajnie by było mieć jakieś takie coś e, ciekawego i innego. Teraz pokażę, jak to chodzi. Mam tutaj dosyć mocną elaborowaną amunicję. Nie wiem, jaką ma e, naważkę i wagę pocisku, ale e, kopię. Po prostu kopię, a przy tak lekkiej konstrukcji jak Glock, która de facto w większości jest wykonana z tworzywa, no to trochę to w ręku skacze. Rozkładanie i składanie. Jak w każdym Glocku. Lekko zamek do tyłu. Odpinamy zameczek, ściągamy. Wyciągamy sprężynę oporopowrotną. Wyciągamy lufę. Koniec. Wszystko porozkładane. Składanie zupełnie odwrotne. Jest w piątym genie jest delikatna różnica, że jak już mamy złożoną górę i chcemy założyć na dół, to wystarczy, że tylko złapiemy za zęby i już jest zamknięte. Nie musimy robić pełnego cyklu przeładowania. Kupując tego Glocka dostajemy całkiem bogaty zestaw, bo dostajemy dwa magazynki dziewiętnastonabojowe z powiększoną stopką, no i jeden klasyczny, więc w zestawie już mamy trzy magazynki, no wiadomo, cała walizeczka, zestaw do czyszczenia jak w, w typowym Glocku. Są jeszcze nakładki. Możemy zmieniać sobie geometrię i wielkość chwytu. No ja akurat mam dosyć krótki kciuk, więc nie, nie zastosowałem nakładek, tylko nakleiłem sobie taśmę, żeby poprawić chwyt, bo nawet jak zakładałem najmniejszą e, nakładkę, to już kciukiem nie sięgałem do zrzutu. No już nawet przy tej taśmie jest mi ciężko, bo mam po prostu krótki kciuk. Żeby wszystko było tak jak trzeba, to jeszcze przede wszystkim poprawię się z kolorem, bo to jest kojot, a nie żaden tan, tak jak powiedziałem wcześniej. No i pokażę, jak wygląda zestaw w momencie zakupu. No to poza walizką, w, która jest w kolorze samego Glocka, co jest całkiem fajne, no to w zestawie mamy tak. No oczywiście samą klamkę. No i tak jak wspominałem, trzy magazynki, dwa powiększone i jedną zwykłą siedemnastkę. Ładownicę do magazynków. Nigdy tego nie używałem, ale jeżeli ktoś lubi, no to jest. Nakładki są aż cztery różne, dwie przedłużone, które nachodzą nam tutaj na tył i dosyć mocno obniżają chwyt, no i po prostu zwykłe zmieniające rozmiar, no i dodatkowy pin, bo w momencie jak założymy te powiększone wkładki, no to musimy wymienić tutaj pin. No ja, tak jak mówiłem, nie, nie korzystam, bo mam e, oklejkę. Mamy jeszcze w zestawie wycior, No i gdzieś tutaj powinna być, o, jest szczotka do czyszczenia. No i oczywiście w klapie chowa się cała papierologia, instrukcja obsługi i wszystko, co tam być powinno. Tak to wygląda ze zwykłym magazynkiem. Tak wygląda to z powiększonym. Pewnie będą pytania o tą oklejkę. Jak wcześniej mówiłem, tutaj mamy możliwe nakładki na chwyt. To jest tak się pocę, że słony pot leci mi do oczu i szczypie. Mamy tutaj nakładki, które zmieniają nam chwyt. Ja mówiłem, że mam właśnie ten za krótki kciuk do e, zrzutu zamka, więc nawet zastosowanie najmniejszej nakładki powodowało to, że już było mi bardzo trudno zrzucić zamek. E, a że tworzywo, które jest na chwycie, jakby jednym leży, drugim nie. O tyle, o ile chwyt mi leży po prostu perfekcyjnie i jest jak szyty do mnie, e, o tyle, o ile te tworzywo i wypustki, które są tutaj zastosowane jako ten antypoślizgowy grip, nazwijmy to, jakoś z moją ręką nie współgrały. Naprawdę, jak sobie trochę postrzelałem, a już w ogóle w taki dzień jak dzisiaj, gdzie jest potwornie gorąco i nie ma jeszcze wiatru, to po prostu pistolet pływał mi w rękach, co no było, powiedzmy, najmniejszym problemem było gorsze skupienie na tarczy, ale e, największym bezpieczeństwo, tak? No bo tak nie powinno być. Więc zastosowałem taką okleinę. Nie jest to żadna jakaś markowa okleina e, za miliony złotych ze Stanów. Jest to okleina do A S G, która kosztowała na AliExpress bodajże siedem złotych. Używam jej ponad rok, sprawdza się ekstra. Jest to jakieś takie dziwne tworzywo, które trzeba było podgrzać e, suszarką do włosów i ugnieść. Było fajnie podocinane, że wszystko leży jak trzeba, wszystkie wycięcia się zgadzają i działa. Więc tu jeszcze dorzucę takie trzy słowa, że nie zawsze trzeba wydać milion złotych na jakieś markowe akcesoria, bo są takie, za które możemy zapłacić kilka złotych i sprawdzą się równie dobrze. Może teraz pokażę, jakie uda mi się zrobić skupienie na tym Glocku mimo krótkiego zamka. Tam z tyłu na dwudziestu czy dwudziestu pięciu metrach mam tarcze sportowe. Jedną już trochę podziurawiłem z dziewiątki, drugą tylko z dwa dwa trzy. A jeszcze tutaj sobie strzelam za era. <laughs> Jeszcze w bagażniku leży pepesza, ale nie wiem, czy chce mi się ją wyciągać. E, więc walnę taką, powiedzmy, sportową piątkę w tą tarczę, gdzie strzelałem z dwa dwa trzy, żeby nie było, że ściemniam e, i żeby się różniły te dziury od siebie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Piątka zapakowana, elaborowanej amunicji, dosyć kopiącej, więc <laughs> jestem ciekaw, jak to pójdzie.
Ok, pięć zeszło. Pusto, czysto. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu jeszcze jakoś to się utrzymało. Ten jeden dosyć mocno odskok, no poszedłem w lewo. Zacząłbym się tłumaczyć, że nie wiem, jest ciepło, e, okulary mi parują, że nie widzę. E, no warunki są średnie, no ale dystans też nie jest mały, to nie jest pistolet sportowy precyzyjny. Ja też nie jestem jakimś wybitnym strzelcem, ale naprawdę bez jakiejś tam rozgrzewki czy czegoś da się z tego pistoletu całkiem nieźle strzelać. Jakbyśmy strzelali jakąś dynamikę, jakieś blachy na dziesięć piętnaście metrów, to idzie jak złoto, naprawdę. To może zrobię teraz jakąś taką szybką zmianę maga. Pasa z ładownicami i kaburą nie mam, więc położę sobie magazynek na drugi magazynek na stole, bo broń dzisiaj przyniosłem w takiej oto taktycznej nereczce, bo jest po prostu wygodniej. Tak jak mówiłem, drugi mag na stole, zrobię szybką wymianę. Tak właściwie nie wiem po co, bo nie, nie umiem specjalnie szybko strzelać, ale ludzie recenzują różne bronie, robią to, to ja zrobię. Dałem trochę ciała przyjeżdżając tutaj, bo zapomniałem zabrać zaklejek na tarczę albo jakiegoś markera, żeby zaznaczać. I tak sobie dziurawię. W sumie mniej więcej po kalibrze oceniam. Tu wiem, że jest dwa dwa trzy. Tu wiem, że dziewiątka wchodziła. Tu jest chyba siedem sześćdziesiąt dwa. Ale tych dziur zaczyna się już robić dużo i się powoli w tym gubię. Więc została mi druga tarcza, którą po prostu podziurawiłem z dziewiątki. Tu jeszcze mogę sobie coś wsadzić z dwa dwa trzy, żeby to odróżnić. No, no ale jak ktoś nie myśli o tym, żeby się przygotować, to właśnie tak wychodzi. Ale wracając do naszego tytułowego Glocka, bo zaczynam już odbiegać od tematu gdzieś tutaj na bok. E, dlaczego to jest fajna broń i dlaczego wa- warto ją kupić, a nie, nie wiem, coś innego? No pierwsze, przede wszystkim Glock jest jak Passat. Nie, nie, że nie jest niezawodny i w ogóle. Jest po prostu synonimem luksusu. A tak poważnie, to jest po prostu wół roboczy. To jest broń, która może nie jest jakaś ultra precyzyjna, ale jest naprawdę niezawodna, a części do niej leżą dosłownie w rowie przy drodze. No może dobra, może przegiąłem, ale generalnie części do każdego Glocka dostaniecie w większości sklepów, czy to tuningowe, czy jakieś po prostu zamienne, jak coś się zużyje, chociaż nie słyszałem, żeby jakieś większe awarie były w Glockach poza po prostu typowym zużyciem po iluś tam dziesięciu tysiącach e, sztuk. Jest to po prostu fajny, niezawodny wół roboczy. Część ludzi też może pomyśleć, że jest to fajna klamka do noszenia na co dzień, jako takie concealed carry.
To dementuję te plotki, odpowiadam, że nie. Mamy tutaj krótki zamek, więc fajnie, no dobra, on wchodzi, jakoś tam specjalnie nie uwiera, ale mamy chwyt od siedemnastki, który jest dosyć długi. Jeszcze jak dołożymy magazynek plus dwa, no to robi się tutaj kawał chwytu. I jak gdzieś to sobie przyłożymy do ciała w jakąś kaburę wewnętrzną, e, czy coś w tym rodzaju, no to po pierwsze jest to dosyć ciężko ukryć, po drugie jest po prostu niewygodnie. Jeżeli ktoś chce nosić coś na co dzień, to na pewno nie dziewiętnaście X. No jak się uprze, to będzie, ale nie jest to najlepsze rozwiązanie. Spójrzcie na tą geometrię. Jakby długość chwytu jest prawie równa długości zamka. Więc jako taka broń, tak jak w moim przypadku sportowa, ok, jak najbardziej, do jakiegoś tam, może nie strzelania tarczowego, ale do jakiejś dynamiki, jest bardzo fajna. Do obrony, no też się pewnie by sprawdziła, no bo to jest Glock, ale do noszenia na co dzień zdecydowanie nie. No chy-, chyba tak jak mówię, że ktoś jest strasznie uparty, bo znam takich ludzi, którzy na co dzień noszą dziewiętnaście X z magazynkiem plus dwa wpiętym i drugim w kaburze. Jeszcze w temacie kolorystyki i w ogóle tego wy-, wykończenia Glocka, no to to coś, co tutaj jest położone na zamku, jest naprawdę pancerne. E, na początku miałem, e, kaburę robioną przez piekarnię, która była w jednym miejscu, powiedzmy, lekko niedopasowana. On strasznie się przycierał o zamek. Pojechałem na jakiś dzień na strzelnicę, strzelaliśmy cały dzień dynamikę, wchodził, wychodził z tej kabury, wyjąłem, zobaczyłem, że cały bok jest po prostu przetyrany. No i wszyscy się za głowę złapali, kupiłeś nowego Glocka, już zajechałeś zamek. Przetarłem to, nie ma tutaj najmniejszego śladu. Ta powłoka naprawdę, ona się ani nie rysuje, ani nie obija, naprawdę jest petarda. A widać, że tutaj już elementy na przyrządach czy, e, lufie się wycierają. No po samej lufie widać, że tutaj mam niemały przebieg zrobiony, bo mimo tego, że ona aż się błyszczy od smaru, no to oksyda jest na niej całkiem znacząco wytarta. A powłoka cały czas jest nienaruszona. A zdarzało mi się też go nosić. <laughs> Próbowałem jako to concealed carry, więc, e, do szczupłych nie należę, pocę się też niemało. Oberwało mu się całkiem nieźle potem, nigdzie kompletnie nic się nie dzieje, żadna korozja, naloty czy coś w tym rodzaju na nim się nie pojawia. W środku też, mimo przerobionych naprawdę dobrych kilku tysięcy strzałów, specjalnego zużycia nie widać. Wszystko wygląda tak, jak powinno. Co ciekawe, <laughs> tak o niego nie dbam. No dobra, może nie, że nie dbam, ale średnio czyszczę, że zauważyłem właśnie, że tutaj w środku jest piach.
Się go pozbędę, bo trochę szkoda, żeby porysował, ale to obrazuje, jak on się sprawdza po prostu. Że jest zasyfiały, zapyziały, średnio dbany, a cały czas chodzi jak złoto. Jedynym elementem, który podejrzewam może się mi w nim wyrobić w jakimś czasie i sprawiać problemy, no to sprężyna oporopowrotna. Po prostu fizycznie się zużyje i pewnie trzeba będzie ją wymienić. Ile wytrzyma? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. To jest zależne od wielu zmiennych, no ale ostatnio słyszałem, że w Zigach jest to około dwudziestu tysięcy strzałów, więc tutaj mam jeszcze leciutki zapas. Jeszcze jedna dosyć istotna kwestia, o której zapomniałem, czyli amunicja. No Glock strzela z zwykłej dziewiątki, czyli dziewięć na dziewiętnaście Parabellum. Ja używam dwóch rodzajów tej amunicji. Jeden no to jest typowa pełnopłaszczowa, druga to jest hollow point, czyli jak to lubi, amunicja, nie wiem, defensywna, obronna. Chodzi o to, że ta po trafieniu w cel, dzięki tej dziurce w środku się otwiera, robi się taki kwiatek i całą energię swoją przekazuje w cel i w nim zostaje, a ta jakby przebija na wylot i leci dalej. Więc ten hollow point często też jest nazywany amunicją nierykoszetującą. W razie jakby doszło do nieszczęśliwej sytuacji, kiedy musimy użyć broni przeciwko komuś lub czemuś, no to lepiej użyć tej amunicji, bo minimalizujemy ryzyko trafienia osób bądź rzeczy, które nie powinny zostać <laughs> trafione amunicją, który, amunicją, przepraszam, pociskiem, który przejdzie na wylot. Jeszcze takie małe porównanie. To jest nasza dziewiątka, czyli dziewięć na dziewiętnaście Parabellum. To jest amunicja do pepeszy, czyli siedem sześćdziesiąt dwa na dwadzieścia pięć. Pocisk jakby wymiarowo taki sam jak w Kałasznikowie, no inny trochę kształt i energia. Ale do porównania mam jeszcze to. To jest dwa dwa trzy Remington, czyli amunicja do A R. Jak widzicie, pocisk w dwa dwa trzy jest malutki w porównaniu do dziewiątki, ale jest bardzo szybki, więc zmienia się zasięg, cała, jakby cała, cała balistyka po pocisku. No ale to jest powiedzmy pocisk na dystans, a to jest pocisk pistoletowy dziewięć na dziewiętnaście do strzelania w krótkim dystansie. Spróbuję teraz jeszcze nagrać w slow-mo, jak chodzi ta broń, no jak w ogóle wygląda cykl pracy strzelającego pistoletu. Teraz trochę na leniwca sobie postrzelam, <laughs> usiadłem sobie na ławce. No jest taki ukrop, po prostu nie do wytrzymania. Jest trzydzieści dwa stopnie. No jest tu trochę patelnia, ale jak mogę się w tym czasie pobawić, to czemu nie? U.
Mam tak spocone ręce, że nie jestem w stanie utrzymać chwytu na dwie łapy. A jeszcze do tego ta elaborowana amunicja, która <laughs> naprawdę ma kopa, no to robi się śmiesznie. Taka ciekawostka przy tych spoconych rękach i chwycie, którego nie byłem w stanie utrzymać, no to tak bardzo próbowałem, że paznokciem lewej ręki rozciąłem sobie skórę na prawej ręce. Dałem trochę ciała, bo w sumie powinienem mieć założone okulary, jak strzelałem z pistoletu. Na szczęście oczu nie straciłem. Ale może kilka słów o miejscu, gdzie w ogóle teraz jestem, bo jest to dosyć ciekawe miejsce. Strzelnica Czapla koło Gdańska. W sumie prawie że w Gdańsku już. E, mega fajne miejsce. Ja akurat jestem na krótkiej ośce, dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów. Są tutaj też osie dłuższe. Wszystko jest na dworzu. I zobaczcie, jest mega fajnie. Wjeżdżacie sobie samochodem na ośkę, parkujecie. Na miejscu jest ładnie. Stolik do rozłożenia sprzętu, ławeczka, jakby ktoś był leniwy i chciał postrzelać trochę na siedząco. Ja oczywiście w swoim rozgarnięciu dzisiaj zapomniałem wziąć takera, więc tarcze mam powtykane między deski, żeby mi nie wypadły, ale oczywiście pomiędzy spadają, bo ich nie przybiłem. Jakby ktoś był w okolicy, to naprawdę mega fajne miejsce, żeby przyjechać. Nie tylko ze swoją bronią, jest też broń obiektowa i są prowadzący, którzy chętnie z wami postrzelają. A z własną bronią to już w ogóle ekstra. Jesteście sami, spokojnie, nikt was nie pogania. Bardzo fajne i przyjemne miejsce. No i te długie osie. No to akurat dzisiaj, no, żeby popykać z pistoletu, no to wszedłem sobie na krótką, ale długie są bardzo fajne, bardzo fajnie przygotowane i naprawdę dają radę. Może się dzisiaj jeszcze fajnie opalę, ale jak zwykle znowu uciekłem od tematu, którym jest Glock. Nie jestem jakimś specem od broni i wydaje mi się, że nie jestem jakąś mega kompetentną osobą, żeby technicznie wypowiadać się na temat tej broni, ale jako użytkownik, który no już trochę z tą bronią spędził. W ogóle to była pierwsza broń, którą kupiłem. Eee, wtedy nie była tania, dzisiaj tym bardziej nie jest tania, bo przez kowida te ceny dosyć mocno poszybowały. Kosztuje w granicach chyba trzy i pół tysiąca złotych aktualnie. Eee, co w pistoletach tej klasy no nie jest ceną najwyższą, no ale też za pistolet taki powiedzmy zwykły, nie jakiś tam specjalnie zbajeżony, nie jest to mało, ale uważam, że warto, bo jest to naprawdę fajna, niezawodna broń, naprawdę się sprawdzająca. Każdy tą broń zna, może nie każdy lubi, bo piękna też może nie jest. No tutaj poprawili trochę w piątej generacji tę aerodynamikę, więc już nie wygląda jak klocek, glocek, klocek.
E, mi osobiście bardzo się podoba, chociaż uważam, że e, rozprawianie się nad wyglądem broni, czy ona jest ładna, czy brzydka, jest co najmniej średnie, bo jest to po prostu narzędzie, które ma spełniać swoją funkcję. Nie zastanawiamy się, czy młotek jest ładny, czy brzydki, tylko po prostu, czy działa tak, jak powinien. A tu wszystko działa tak, jak e, powinno. Więc jeżeli ktoś rozważa zakup tego oto cudeńka, to ja osobiście polecam, bo jest to naprawdę fajna broń. Czy zastanawiałbym się nad czymś innym, bo przecież są jakieś alternatywy? Teoretycznie tak. Zastanawiałbym się nad Glockiem czterdzieści pięć, który jest no, pro, prawie że tym samym, tylko w kolorze czarnym i ma tutaj jeszcze frezy i nie ma tego wypustu. Więc jeżeli ktoś ma tendencję do łapania broni z przodu, no to czterdziestka piątka siądzie mu bardziej. Ja zazwyczaj łapię za tył zamka, więc mi to zupełnie nie przeszkadza, ten brak frezów, który w dziewiętnaście X nie występuje. Ale jeżeli czterdziestkę piątkę, to w mosie, żeby zamontować sobie kolimator, bo jednak strzelając trochę już z przyrządów e, mechanicznych, chciałbym się pobawić trochę z kolimatorem. Tutaj, żeby go zamontować, no to mamy dwie opcje. Albo frezowanie zamka przez rusznikarza i zrobienie tego, żeby dało się zamontować ten kolimator, co, no nie oszukujmy się, wpłynie na konstrukcję broni. Teoretycznie możemy ją zniszczyć, na pewno stracimy gwarancję. Drugą opcją jest płytka. Zamiast szczerbinki montuje się w to miejsce płytkę, na której mocujemy kolimator. Nie miałem z tym styczności, więc się nie wypowiem. Tyle, co mi rusznikarz powiedział, że jest to fajne rozwiązanie, które się sprawdza. A mojemu rusznikarzowi naprawdę ufam, bo jest dobrym fachowcem, więc zakładam, że pewnie tak jest. To rozwiązanie jest troszkę droższe, no bo musimy dokupić oczywiście tą całą płytkę montowaną na szczerbinkę do kolimatora, ale w dalszym ciągu jest to tańsze niż Glock w wersji M O S, bo aktualnie kosztuje, wydaje mi się, dobrze ponad tysiąc złotych więcej niż zwykła czterdziestka piątka. Jeszcze w temacie skrytego noszenia tego cudeńka, no ze względu, jest, że jestem na, w klubie posiadaczy kałduna taktycznego, no to kabura wewnętrzna w moim przypadku sprawdza się średnio. Mam taką nerkę od Helikona z wkładką na velcro na pistolet. No i zobaczcie, jest to pistolet z krótkim zamkiem, normalnym chwytem. Rzekomo ta nerka jest w stanie przyjąć pistolet full size. Tu jest taki crossover, więc powiedzmy, że powinno dać radę. I o tyle, o ile jakby tutaj na długość jest ok, no to tak mieści się to na styk. Więc jakaś taka siedemnastka nie wejdzie skrycie, no bo będzie już ją dosyć poważnie widać. Tutaj już, zobaczcie, jest góra zamka, tutaj jest chwyt, a nie mam magazynka. Jeżeli włożyłbym magazynek przedłużony, dziewiętnastkę, no to robi się ciasno. Tu mamy szczyt pistoletu, tu mamy magazynek, już jest, już jest średnio i w razie jakiegoś, nie wiem, dobycia może być problem, więc w grę wchodzi tylko i wyłącznie w tym przypadku magazynek normalny, siedemnastonabojowy z płaską stopką. Nadszedł czas już kończyć, bo zamykają za chwilkę strzelnicę. Ja korzystam z chwili, że pojawiło się trochę więcej cienia i wiatr, bo <laughs> muszę trochę wystygnąć, no i może trochę przeschnąć, zanim wsiądę do auta, no bo dzisiaj naprawdę pogoda dała nieźle popalić. Ale jeżeli materiał Wam się podobał, to może zostawcie łapkę w górę, napiszcie coś w komentarzu od siebie, a może i nawet zostawcie subskrypcję. Tymczasem dzięki, do zobaczenia i cześć!